Możemy pogadać?
Ta przerwa to był mój pomysł, okej? Nini jechała na obóz teatralny i... Nie chcę się chwalić, ale jakoś niespecjalnie boję się kolesi, którzy biegają z własnej woli w rajtuzach.
Ja nie chciałam robić przerwy. Jechałam tylko na miesiąc. Mogliśmy codziennie siedzieć na FaceTime'ie.
Znaczy, okej, czy bujałem się z laskami w wakacje? Możliwe. Czy mówiłem o Nini przez cały czas? Oczywiście.
E, poznałam chłopaka na obozie. Nie planowałam...
Zaraz, zaraz, to jakiś żart?
Nie przerywaj mi. Ucios. Poznałam kogoś na obozie. Nie, nie planowałam tego, ale stało się. On był Music Manem, a ja Marian bibliotekarką. Taki sceniczny romans.
Byłaś na obozie bibliotekarskim? To takie są?
Proszę, powiedz, że to żart.
Wcale nie.
Wcale nie. <laughs> No weź, Ricky.
He?
Sam wiesz, co zrobiłeś. Albo czego nie zrobiłeś.
Witajcie, uczniowie! Zapraszam do sali gimnastycznej na uroczysty początek roku szkolnego.
Normalnie nie wierzę. Rzucasz mnie dla jakiegoś pajaca, którego poznałaś miesiąc temu? Na scenie?
Wcześniej to ty mnie rzuciłeś.
To była przerwa, wcale nie zerwanie.
E, przykro mi, Ricky. Ale teraz to już jest zerwanie.
Tak, szach i mat.
Nie wtrącaj się, Courtney.
Sam się nie wtrącaj. W tym roku walczę z patriarchatem i nie zawaham się zacząć od ciebie.